Była sobie pewnego dnia historia, która poruszyła serca wielu ludzi. Jarosław Kaczyński, prominentny polityk i lider partii politycznej, postanowił oddać swojego ukochanego kota do schroniska. Decyzja ta była wynikiem porażki w wyborach parlamentarnych, które miały ogromne konsekwencje dla jego kariery politycznej. Po wielu latach pełnych walki i zaangażowania w życie publiczne, Kaczyński zdecydował się na moment refleksji i odosobnienia. Jego ukochany kot, o imieniu Burek, był zawsze wiernym towarzyszem i źródłem pocieszenia w trudnych chwilach. Jednak teraz, w obliczu porażki, Kaczyński czuł, że nie jest w stanie zapewnić mu odpowiedniej opieki i troski. Postanowił więc, że najlepszym rozwiązaniem będzie znalezienie dla Burka nowego domu, gdzie będzie miał wszystko, czego potrzebuje. Z ogromnym smutkiem oddał go do schroniska dla zwierząt, wierząc, że tam znajdzie się ktoś, kto zapewni mu miłość i opiekę. Jednak los miał wobec Kaczyńskiego inne plany. Po przegranych wyborach parlamentarnych, w których jego partia nie zdobyła większości, polityk znalazł się w centrum kontrowersji i zarzutów. W wyniku śledztwa, w którym oskarżano go o nieprawidłowości i nadużycia w trakcie kampanii wyborczej, Kaczyński został aresztowany i osadzony w więzieniu. Była to dla niego ogromna zmiana. Zamiast zajmować się polityką i kierować partią, musiał teraz zmierzyć się z trudnościami życia więziennego. Przez wiele miesięcy Kaczyński spędzał czas w celi, reflektując nad swoimi decyzjami i konsekwencjami swojego postępowania. W tym czasie Burek znalazł nowy dom. Osoba, która adoptowała go ze schroniska, okazała się miłośnikiem zwierząt i zapewniła mu kochającą rodzinę oraz pełen komfort życia. Burek otrzymywał całą miłość i troskę, której potrzebował, i stopniowo odzyskiwał radość życia. Jednak nawet w więzieniu Kaczyński nie zapomniał o swoim ukochanym kotku. Pomimo trudności, zdołał nawiązać kontakt ze schroniskiem i regularnie otrzymywał informacje o Burku.